Witajcie w przestrzeni Arbitrum. Zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie Przeszłe życia, Twoje poprzednie wcielenie. Moi kochani, na tym czytaniu poznacie swoje poprzednie wcielenie. Pomyślcie nad wyborem karty intuicyjnie. Macie do wyboru 6 kart. Są to karty archaniołów i przodków. Wybierzecie jedną kartę, niech to będzie wybór intuicyjny, niech to będzie wybór od duszy. Zastanówcie się, jeżeli potrzebujecie, zastopujcie czytanie. Wróćcie do tego czytania. To czytanie jest tego warte. Dodatkowo dostaniecie kryształ oraz talizman na sukces, szczęście, obfitość oraz odblokowanie karmy z poprzednich żyć oraz kadzidło dobrane do waszego poprzedniego wcielenia. Kochani, zastanówcie się, którą z kart wybieracie. Karta numer 1, karta numer 2, karta numer 3, karta numer 4, karta numer 5 oraz karta numer 6. Kochani, zaczynamy. Przechodzimy do karty numer 1. Karta numer 1 to prorokini, a przekaz brzmi: wyjrzyj poza aktualną sytuację. Kochani, jeżeli wybraliście tę kartę, byliście w przeszłych życiach, w wasze poprzednie wcielenie, to kobieta pracująca z magią, jasnowicka, jasnowidzenie, jasnosłyszenie, jasnośnienie, przewidywanie przyszłości. Mogłyście żyć w latach 20. Byliście kobietą. Była to energia żeńska. Kobieta, która wiedziała. Mogłyście być wiedźmą, ale dla was tutaj lata 20, lata 30. I tutaj Francja, kraj Francja, Niemcy. Możecie teraz być spod znaku raka, ryb, skorpiona. Możecie mieć dary jasnowidzenia, możecie zajmować się dokładnie tym samym, co ja. Możecie mieć przekazy, możecie widzieć inaczej, możecie słyszeć inaczej, możecie mieć dary intuicyjne, możecie również być duszą artystyczną. Możecie być artystą, nauczycielem. Kochani, kryształ dla Was to lapis lazuli. Lapis lazuli warto mieć przy sobie. A kadzidło do oczyszczania jest to smocza krew. Smocza krew, jeżeli wybraliście tę kartę, jest to kadzidło dla Was. I kochani, przechodzimy do karty numer 2.
A karta numer 2 to arcykapłan. Zamierzaj i twórz. Jest to Egipt, starożytny Egipt. Nawet jeżeli jesteś kobietą i wybrałaś tę kartę, mogłaś być mężczyzną w poprzednich wcieleniach. Masz w sobie dużo energii męskiej, masz w sobie dużo pierwiastka męskiego. Czy zgadza się to z tobą? Zdecydowanie. Możesz mieć tatuaże. Czy macie tatuaże, kochani? Możecie mieć ciemną karnację. Możecie mieć również dary intuicyjne. Możecie przewidywać przyszłość, ale zdecydowanie starożytny Egipt jest to wasze poprzednie wcielenie. Możecie być wodnikami, strzelcami, możecie być również rybami oraz koziorożcami. Czy zgadza się to z waszym znakiem zodiaku? Możecie mieć tutaj energię złości, gniewu w tym wcieleniu. Możecie nie móc poradzić sobie z nałogami, z alkoholem, z używkami. Możecie chcieć dążyć do wysokich stanowisk, ale niestety tych stanowisk nie osiągacie. Nie jesteście w stanie pewnych schematów przeskoczyć i to jest z poprzednich wcieleń. I dla Was szczególne kadzidło to cedrzyniec. Cedr, cedrzyniec. Na pieniądze, na odblokowanie potencjału, na odblokowanie z używek. Jeżeli macie kryształ ametyst, zdecydowanie jest to kryształ rybek, ale również kryształ silnie oczyszczający nerki, wątrobę, ale również serce, odblokowujący. Kochani, przechodzimy do karty numer 3. I mamy strażniczkę zwierząt. Zaufaj swoim instynktom. Kochani, kto z Was wylosował tę kartę i jest miłośnikiem zwierząt? Napiszcie proszę w komentarzu, kto z Was walczy o prawa czworonogów? Kto z Was kocha zwierzęta? Kto z Was czuje silną więź ze zwierzętami? Możecie być spod znaku panny, wagi oraz byka. Możecie być również bliźniakiem słońca, ascendent księżyc. Ale walczycie o prawa słabszych, walczycie o prawa zwierząt. Działacie w jakichś instytucjach. Mogą to być również urzędy. Możecie być wolontariuszami, albo wasze przesłanie to jest bądź wolontariuszem. Poświęć się dla innych, poświęć się dla istot słabszych. Możecie również walczyć o swoje w życiu. Możecie być ofiarami, możecie uważać się za ofiary w życiu. Możecie mieć ciężkie relacje z matką, z siostrą. Możecie mieć fałszywe przyjaciółki wokół siebie, które odbijają wam partnerów.
Może to wszystko być właśnie z poprzednich wcieleń. Stawialiście, byliście ofiarą i wy nie przerobiliście tego. Wzięliście to na barki do tego życia i dlatego teraz jesteście w roli ofiary. Jeżeli tak, kadzidło zdecydowanie dla Was to biała szałwia z lawendą. Lawenda wycisza, lawenda ma pamięć, biała szałwia silnie oczyszcza. Przeszłe życia, oczyszczenie oraz stabilizacja, harmonia. Kryształ dla Was to kwarc różowy. Odblokowanie, oczyszczenie, uwolnienie karmy. Uwolnienie poprzednich wcieleń. Przechodzimy do karty numer 4. I karta znachorki. Szanuj swoją wewnętrzną wiedzę. Kochani, jeżeli wybraliście tę kartę, jak myślicie, kim byliście w poprzednim wcieleniu? Łyk wody, woda oczyszcza. Kochani, byliście znachorkami. Mogliście być znachorami. Tu również może być mężczyzna, ale leczyliście. Mieliście energię uzdrawiania. Szanujcie swoją wewnętrzną wiedzę. Macie dar uzdrawiania. Możecie być uzdrowicielami. Byliście szamanami, znachorami. Leczyliście. Teraz możecie mieć zawód lekarz, pielęgniarz, aptekarz. Możecie być również terapeutami, możecie być również nauczycielami, możecie być ratownikami medycznymi. Czy zgadza się to z Wami? Możecie również tworzyć kosmetyki naturalne. Możecie holistycznie podchodzić do życia, możecie być dietetykami. I dary waszej duszy to właśnie uzdrawianie. Powinniście uzdrawiać. A może macie nieuzdrowione relacje z poprzedniego wcielenia z mężczyzną? Macie problem, jesteście singlami, macie problem ze związkami i to się ciągnie z poprzednich wcieleń. Wy wszystko potrafiliście uleczyć, ale wy waszej duszy nie uleczyliście w poprzednim wcieleniu. I w tym wcieleniu to przyszło za wami, to przyszło za waszą duszą. Nie uzdrowiliście serca, uzdrówcie swoje serce. Jeżeli potrzebujecie czytania, zapraszam. Pół godziny, 60 minut spotkanie ze mną, czytanie nagrane na filmie. Ale potrzebujecie uzdrowienia poprzednich wcieleń i odcięcia karmy rodowej. Tutaj możecie mieć również nieodciętą karmę rodową. Energia matki. Czy ktoś z Was ma problemy z matką, ciotką, kuzynką, blondynką? Albo nie tylko. Dajcie znać w komentarzu, bo to jest dla konkretnej osoby, ja słyszę.
Przechodzimy do karty numer 5. Piątka. No cóż, biała wiedźma. Bądźcie światłem. Kochani, panna, ryby, koziorożec, wodniczka. Możecie mieć takie znaki słońca, ascendent, księżyc, ale również Wenus, sowa. Czy Wam to coś mówi? Wasze zwierzę mocy to sowa. Mówię Wam to od razu. Mogliście być wiedźmą, kobietą, która miała ogromną wiedzę. I tutaj czasy średniowiecza. Średniowiecze. Kochani, to jest Wasze poprzednie wcielenie. Młoda kobieta. Odeszliście z tamtego wcielenia bardzo młodo. I tutaj macie młodą duszę. Wam wiecznie mało czasu. Wy wiecznie chcecie się spotykać ze znajomymi. Wy wiecznie chcecie tworzyć nowe projekty. Wy wiecznie chcecie wiedzieć więcej. Macie wizję, macie sny, macie przeczucia. Wy nagle wiecie, macie intuicję, macie dar. Macie dar dla zwierząt. Czy lubicie koty? Czy kochają Was koty? No już nie wspomnę o sowie. Czy jest tu osoba, która ma historię związaną z sową, kochani? I to była kobieta, która niosła światło, a wtedy nie podobało się to rządom i niestety została stracona na stosie. Może ta młoda kobieta mieć również problemy ze związkiem, ponieważ ona została przyłapana na zdradzie. Może ciebie ktoś zdradza, właśnie przeniesione jest to z poprzednich wcieleń. I mimo, że jesteś kobietą piękną, wykształconą, inteligentną, nic ci nie brakuje, a masz energię zdrady w swoim życiu. I jest to z poprzednich wcieleń. Ty zdradziłaś. Możesz mieć obawy związane z wodą, lęk przed pływaniem. Jest to również z poprzednich wcieleń, ja słyszę dla Was. I kochani, karta numer 6. Strażniczka wody, a więc rak, ryby, skorpion. Kochani, połącz się ze swoimi emocjami, również wodniczka, kobieta wodniczka. Mogłyście być syreną, mogłyście być aniołem, mogłyście nieść światło, miłość, uczucia. Mogłyście żyć w latach 50. Lata 50. Amsterdam. Amsterdam dla Was, miasto. Ale również słyszę znowu Niemcy. Teraz możecie również żyć w Wielkiej Brytanii, ale wasza dusza, wasze serce jest w Polsce. Czy wyciągnęliście tę kartę i jesteście taką osobą? Kochani, a jeszcze wracając do Białej Wiedźmy. Biała szałwia, biała wiedźma, biała szałwia. Jest to dla Was.
Więc również i dla Was może być też biała szałwia ważna. Wszystko traktujmy jako znaki. Nic nie dzieje się przez przypadek. Więc kochani, byliście połączeni silnie z wodą. Mogliście być nimfami wodnymi. Mogłyście być syrenami. Syreny. Czy ktoś z Was kocha bajkę Syrenka Arielka? Kojarzycie? Jeżeli nie, obejrzyjcie. Nowa inscenizacja niesamowita, przepiękna. Ciekawe, czy z Wami zarezonuje. Woda, uczucia, emocje. Możecie pracować zawody związane z wodą. Możecie być ratownikami. Możecie być instruktorami pływania. Możecie mieć swoją szkołę pływania. Możecie być połączeni. Możecie wykonywać to, co ja. Możecie czytać z kart. Możecie być jasnowidzami. Możecie jasno słyszeć, kochani. Możecie mieć wyjątkowe połączenia z aniołami. Czy widzicie lustrzane godziny? Słyszycie podszepty aniołów? Macie głos intuicji i nagle wiecie. Ja wiem. Ja wiem. Ale też ja wierzę ryba. Kochani, dla Was Palo Santo. Najbardziej Palo Santo. Ale również, tak jak dla białej wiedźmy, dla piątki, biała szałwia. Ale Wy tutaj energetyzacja. Mogliście żyć w Ameryce Południowej, ale mogliście również żyć w Peru. Czy byliście w tych krajach? Azja, Ameryka Łacińska również, wiecie? I Holandia, Holandia, Amsterdam. Zdecydowanie to. Tutaj to coś mi mówi, może masz tam kogoś, może twoja dusza cię tam woła, może byliście tam w podróży. Moje kochane syrenki. Życzę Wam absolutnie wspaniałej energii. Wszystkiego dobrego. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie serduszko pod filmikiem oraz zapraszam do czytań duszy dla Was słyszę. Karty Anielska Odpowiedź. Buziaki, uściski, pozdrawiam.